Prace drogowe. 400 metrów.
Cześć, witajcie! Jeżeli Twój pojazd nie posiada nawigacji Janosik lub nawigacji Map Google, a podobają Ci się i chcesz je mieć na wyświetlaczu swojego samochodu, zapraszam do oglądania filmu, w którym przedstawię bezprzewodowy adapter firmy Xblitz SmartCAR. Jest to niewielkie urządzenie, które posiada załączoną instrukcję, którą warto na wstępie przeczytać. W instrukcji zawarte są szczegółowe dane techniczne oraz sposób instalacji urządzenia. Warto zaznaczyć, że to urządzenie nie komunikuje się ze wszystkimi pojazdami, natomiast z łatwością połączy się z pojazdami wyprodukowanymi po roku 2015. Natomiast jakie modele samochodów łączą się skutecznie z urządzeniem, pokażę Wam w dalszej części filmu. Dla połączenia samochodu z adapterem producent załączył dwa przewody typu A i typu C. Urządzenie małe mieści się w dłoni, po zdjęciu folii zabezpieczającej jest jeszcze bardziej eleganckie. To małe urządzenie współpracuje z systemem Android 12 lub nowszym, systemem iOS 10+ oraz z telefonem iPhone w wersji 6 lub nowszym. Adapter ten łączy się z telefonem smartfonem przy pomocy Wi-Fi w paśmie 2,4 i 5,8 GHz oraz systemu Bluetooth o częstotliwości 2,4 GHz. A sam wirtualny adapter, o którym mowa, łączymy przy pomocy przewodów typu A lub typu C, w zależności od gniazda, które znajduje się w pojeździe. Oczywiście mowa jest o gnieździe audio, które obsługuje urządzenia multimedialne. Jak widać już na opakowaniu producent umieścił wszystkie potrzebne parametry techniczne urządzenia. Uważam, że warto dodać, firma Xblitz posiada laur konsumenta roku 2023. Jak również firma posiada stronę, są tam zawarte wszystkie parametry techniczne oraz szczegółowy opis tego urządzenia. Oczywiście do odwiedzenia strony Was zachęcam. Link do tej strony umieściłem w opisie mojego filmu. Jak również w opisie filmu umieściłem przydatne linki techniczne. I teraz moment szczegółowy, kluczowy. To są kody, Kody QR. Po zeskanowaniu ich połączymy się z aplikacją, która pokaże zestawienie pojazdów, które się łączą właśnie z tym urządzeniem, czyli konkretnie, czy Wasz pojazd będzie obsługiwany przez to właśnie urządzenie. Jest to ważne, aby zrobić to przed zakupem, bo wtedy uniknie się pomyłek, ewentualnie niezgodności z systemem Waszego pojazdu. Ten kod, o którym mówię, prowadzący do strony, jest zawarty również w instrukcji urządzenia. Jeszcze szybkie spojrzenie w dane techniczne bezprzewodowego adaptera i przechodzę do montażu w samochodzie. Pokażę Wam, jak to wszystko po kolei zrobić. Na przykładzie samochodu Kia Sportage w tym pojeździe są na dole umieszczone dwa gniazda, jedno typu A, drugie typu C. Jednocześnie włączam kluczyk, przekręcając go, tym samym włączam zasilanie zestawu multimedialnego, który jest umieszczony w samochodzie. Zestaw uruchamia się. Pamiętajcie, że nie każde gniazdo nadaje się do połączenia tego adaptera. To znaczy trzeba go umieścić w tym gnieździe, gdzie jest gniazdo multimedialne. W tym przypadku, w tym samochodzie jest to gniazdo typu A, to umieszczone po lewej stronie. I teraz bardzo ważna informacja. System multimedialny samochodu rozpoznał automatycznie to moje urządzenie, które Wam prezentuję. Zatwierdzamy i mamy już, widać u góry, system Android. Wybrałem taki system, ponieważ mój smartfon obsługuje Androida. Następnym krokiem jest połączenie smartfona z wirtualnym adapterem przy pomocy łącza Bluetooth. I parujemy telefon z urządzeniem. Dodam jeszcze, że jeżeli macie system iOS oraz telefon iPhone 6 i nowszy, to nie ma obawy, bezprzewodowy adapter poradzi sobie i obsłuży taki system, również taki telefon. Jak teraz widać, oprogramowanie paruje zestaw głośnomówiący z telefonem i całym zespołem multimedialnym. Że tak powiem, całą procedurę na początku trzeba przejść, sparować wszystkie funkcje w telefonie, udostępnić kontakty. Nie ma tu większej filozofii, cały system przeprowadzi Was przez całą procedurę ustawień. Jak sami widzicie, pokazuje się na ekranie konsola ustawień oraz nawigacja programu Janosik. Na dużym ekranie swojego samochodu macie Janosika, z którego można w pełni korzystać podczas jazdy, co oczywiście skrótowo Wam pokażę. Dla ciekawości dodam, że podczas jazdy możecie zgłaszać komunikaty drogowe, potwierdzać je oraz śledzić całą trasę. Oczywiście trzeba pamiętać, aby zachować umiar. Pamiętajcie o tym, żeby przede wszystkim patrzeć na drogę, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze. Jaką macie szansę, gdy nie lubicie Janosika? Oczywiście macie. Na przykład mapy Google. Możecie spokojnie przełączyć na mapy Google i z nich korzystać w dowoli. Podsumowując, w trakcie jazdy można po kolei przełączać nawigację Janosika na nawigację Google, jak Wam pasuje, jak wolicie. To polecam, da się to zrobić, to urządzenie Wam taką możliwość oferuje.
Do ciekawych funkcji dodam, że jest możliwość powrotu z tego urządzenia do konsoli samochodu, czyli przełączamy na wyświetlacz samochodowy i możemy dalej ustawiać poszczególne parametry i funkcje. Jak również możecie powrócić w każdej chwili do nawigacji samochodowej oferowanej przez producenta samochodu. Jeżeli chodzi o urządzenie prezentowane, dodam jeszcze, że korzysta ono z funkcji Bluetooth oraz Wi-Fi, dlatego należy jeszcze ustawić połączenie Wi-Fi. To dalsze połączenia przez urządzenie prowadzone są automatycznie. Przypomnieć jeszcze warto, że to wszystko, co omawiam, znajdziecie w dokumentacji technicznej producenta, czyli te wszystkie ustawienia. Przy całej konfiguracji warto pamiętać, że można ustawić automatyczne uruchamianie albo nie, w zależności od potrzeb. I to wszystko można ustawić w konsoli pojazdu i urządzenia. Nasuwa się pytanie, co nam daje to urządzenie? Oczywiście można dyskutować, ale uważam, że jest przydatne. Wzbogaca fabryczną funkcję samochodu. Wprowadza nowe funkcje, których fabrycznie samochód może nie posiadać. Ułatwia nawigację pojazdu podczas jazdy. Pozwala zastąpić smartfon, aby nie rozpraszał kierowcy podczas jazdy. Mały ekran smartfonu można przenieść na duży ekran w samochodzie. Jeżeli jesteś kurierem, często zmieniasz samochody, to to małe urządzenie powinno Ci pomóc w nawigacji oraz codziennej pracy w samochodzie. Z całą pewnością przyspieszy parowanie smartfonu z samochodem, ponieważ smartfon jest wcześniej sparowany z tym urządzeniem. A podczas zmiany samochodu wystarczy tylko podłączyć ten mały adapter przenośny do multimedialnego gniazda USB w samochodzie. Na dużym ekranie jest wszystko czytelne, ułatwia to nawigację oraz poprawia bezpieczeństwo jazdy. Urządzenie to posiada jeszcze bardzo ważną funkcję, a mianowicie pozwala odbierać telefony przechodzące oraz dzwonić do abonenta, którego możemy wybrać na ekranie z książki telefonicznej. Urządzenie to korzysta z książki telefonicznej wcześniej pobranej z telefonu. Wszystko jest sparowane, czyli mamy możliwość wglądu do funkcji telefonów właśnie na konsoli pojazdu. Zobaczcie jeszcze, jak na ekranie możemy precyzyjnie ustawiać, pozycjonować mapę satelitarną Google. Podczas lokalizacji w miastach poszczególnych budynków przyda się z pewnością. Jak również mapa w nawigacji Janosika jest bardzo dobrze opracowana. Co warto jeszcze wiedzieć? Urządzenie nie jest w wygórowanej cenie. Kosztuje w granicach 150 zł. Można je kupić w sieci handlowej. Jak również, co jest ważne, nie zakłóca pracy systemu w samochodzie. W każdej chwili można to urządzenie odinstalować, odłączyć i nie pozostawia śladów, to znaczy zbędnych plików programowych. Jest bezpieczne w eksploatacji i powinno ucieszyć każdego użytkownika samochodu. Warto jeszcze zauważyć, że aplikacja na ekranie samochodu nie jest wierną kopią ekranu telefonu. Ta aplikacja jest inna, grafika jest również inaczej poustawiana. Nie wszystkie ikony są odwzorowaniem smartfonu. Według mnie powinna być dostępna funkcja z większą możliwością personalizacji ikon na ekranie w sposób czytelny i z większą ich ilością. Ale mam nadzieję, że producent dopracuje oprogramowanie przy kolejnej aktualizacji programowej.
Jak dla mnie bardzo ważny jest fakt, że urządzenie to nie zakłóca pracy systemu w samochodzie.
Przepraszam, na kiedy? Zrozumiano. Ustaw. Kiedy chcesz otrzymać przypomnienie?
A teraz trochę praktyki, zobaczmy, jak to działa. Uruchamiam samochód i włączam urządzenie. Zacznę od Janosika.
Prace drogowe. 400 metrów. Potwierdzono. Prace drogowe. 600 metrów. Potwierdzono.
Teraz dla odmiany nawigacja Google. Krótki postój i dalsze ustawienia. Jak widać na ekranie, mapa Google ma wiele ustawień, które można modyfikować. Jak również powiększać mapę, zmieniać wygląd satelitarny. Można nawigację ustawiać przy pomocy głosu, jak również wydawać polecenia nawigacyjne w celu znalezienia wybranej lokalizacji. A oto kilka przykładów. Gdzie można dobrze zjeść?
Oto znalezione wyniki na twojej trasie dla zapytania, gdzie można dobrze zjeść.
Najbliższa stacja paliw.
Okej, biskup, ruszamy.
Najbliższa stacja Orlen.
Jasne, stacja paliw Orlen. Ruszamy. Kieruj się na południe.
O proszę, jeszcze telefon dzwoni. Halo, halo?
Gdzie jesteś?
Na parkingu.
Ale gdzie?
No tu w kierunku...
Skręć w prawo.
Słuchajcie, na tym będę kończył mój film. Mam nadzieję, że pokazałem większość funkcji tego urządzenia. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym urządzeniu i jak widzicie je podczas używania we własnym samochodzie.
Za 500 metrów. Skręć w prawo.
Mam nadzieję, że pomogłem zobrazować, jak działa to urządzenie i jakie funkcje pełni i do czego służy. Na tym kończę. Dziękuję za obejrzenie filmu. Trzymajcie się, cześć.